Witam serdecznie, czas zagrać wojnę. W tym tygodniu gramy szturm. Na razie przegrywamy. Przeciwnik przed chwilą właśnie dokręcił kolejny reset. My jesteśmy tego resetu no jeszcze troszeczkę drogi. Natomiast tutaj widzę, że dosyć mocno odbijają się od Gencjany. Poszły no nieudane właściwie już cztery ataki. Tu jeśli o obronę wygląda to w taki sposób. Moja obrona na szturm wygląda tak. Jest toksykandra dla, dla leczenia, jest Bobo dla obniżenia obrony i, i ogólnego ataku, standardowo Alfrika na tanku, Sif dla kontrataku, no i Alucard w razie czego jakby ktoś grał e, pomocnikami, to tutaj będzie mieć problem. Nie jest to może typowo szturmowa drużyna, natomiast ja też postaci szturmowych nie mam zbyt wiele i te ataki będą, mogą być ciężkie, mogę tu zaliczyć sporo odbitek, bo te drużyny też są całkiem niezłe. Zobaczmy, jak wyglądają flagi. W tej chwili osiemdziesiąt dwa i, i po jednej i po drugiej stronie. Więc dosyć znacząco przegrywamy, to jest kilka ataków różnicy. Także też się chyba dosyć mocno odbijamy. Zatem zobaczmy, kogo możemy tutaj e, spróbować zaatakować. E, Myślę, że zaczniemy od tego Moro na tanku. To wygląda całkiem solidnie, ta drużyna jest podwójnie przełamana. E, Rufian. Co my tu mamy? Wzmocnienie umiejętności specjalnej. E, zobaczmy, co możemy tu zrobić. E, czego nie powinniśmy robić? Na pewno iść tutaj niebieskim i wziąć czyszczenie na Moro. Więc zacznijmy może od zielonego. Jest czyszczenie i myślę, że tu spróbujemy też bardziej tym zielonym przyatakować. Natomiast co możemy jeszcze zabrać? Co robi ten Horgal? Ok, obniżenie ataku, obniżenie obrony, czyli ok i zatrucie. Więc tutaj czyszczenie będzie potrzebne nadal. Nie wiem, czy nie lepiej nawet wziąć dwóch. Tylko czy... Hmm. Nie chcę też, też przesadzić. Natomiast liczenie tylko na zielone klocki może się tu źle dla mnie skończyć. Cóż możemy tu zrobić? Um, może spróbujmy tu z unikami. Um, medyka kolejnego nie potrzebuję raczej. Natomiast um, możemy się tu osłonić karą. I spróbujmy to zagrać w taki sposób.
Ok, <laughs> zielonego nie ma, natomiast mam jeden fiolet, mam jeden żółty. Więc spróbujmy sobie tu podsunąć, może wejdzie zielony. Ok. Potrzebujemy jeszcze przynajmniej jednego. Jak mogę ustawić te fiolety? Mogę ustawić fiolety, żeby spróbować tutaj i spróbować tutaj, zanim odpali się Moro. Więc może uda się zrobić jakieś uniki. No i tu spróbujmy znaleźć zielony. Ten zielony jest. Przy okazji mamy załadowaną karę. Natomiast to będzie ciut za późno. Ok. Niestety tych uników za dużo nie weszło. Ale teraz się jeszcze przyda osłonka od kary. Niestety wchodzą te pudła, nie przeżył tutaj tego tarlak i to może być problem. Ok, udał się unik od Akorka. Zdążymy się tu wyleczyć i uderzyć trochę. Natomiast tu już Rufian uderza. Pytanie, czy to wystarczy? Ok, wystarczyło, atak jest obniżony. Więc możemy, myślę, pocisnąć tu diamentem. Jest zielonego troszeczkę, więc znowu będziemy mogli się uleczyć. Kara tu przeżyła. I odpalamy ten zielony diament, trochę też fioletowego tu nam wskoczy. Natomiast nie ma już prowokacji i odpala się zaraz Horgal. Więc dobijmy może Moro. I tu uderzmy. Zdążymy się z tego oczyścić. Zdążymy włączyć uniki i odpalić karę, zanim po raz kolejny się załaduje Horgal. Może uda się też osłonić przez Rufian. I tu dosuńmy sobie fiolety. Ok, jest unik. Ym, może w takim razie spróbujmy znaleźć jeszcze zielonego. I ten zielony uciekł. Natomiast jeszcze jest prowokacja. I zaraz odpalimy sobie po raz kolejny Bastet.
I szukamy dalej zielonego. Jest kolejny zielony, natomiast dalej brakuje, brakuje miejsca, w którym mogę go przesunąć. Prowokacja się skończyła, a jeszcze mogę wykonać jeden ruch, natomiast czy chcę? Raczej nie będę ryzykował. I tutaj przesuniemy sobie ten zielony. Ok, wpadło. Horgal nie żyje. To w takim razie jeszcze mam tu jeden ruch, żeby odpalić Bastet. I teraz możemy tym fioletem przesunąć sobie zielony. Nie żyje już niestety Kara. Natomiast ten zielony powinien nam załadować i leczenie, i Cristobala. Tu groźniejsza myślę, że będzie dla mnie Rufian. No i niecelnie. Ale będziemy mogli załadować Bastet po raz kolejny. I to może nam dać zwycięstwo. Tak jest. Dobra. Udało się. Pierwszy atak do przodu. Szukamy dalej. Tu już mamy rozpoczęte. Myślę, że możemy sobie w takim razie przeatakować tu. To znowu Horgal. Natomiast standardowy. Tu nie, nie dokończono jeszcze niektóre postacie. Ale tak czy siak, um, co my tu możemy? Potrzebujemy chyba właściwie czyścić się tylko spalenia Azlara i Horgala. Tak jest. Co robił Aeron? Ok. Czyści status. Odpornie na nowe dolegliwości. Nie może być odwołany czarami. Ok. Czyli dezaktywacji tak czy siak tutaj nie zrobię. No chyba że ewentualnie bym na Vivikę potrzebował. Natomiast tu sobie to odpuścimy. I spróbujemy tu bardziej w stronę koloru niebieskiego pójść. Dorzucimy sobie może nie dezaktywację, tylko medyka. I um, obniżenie obrony mamy, mamy atak, mamy czyszczenie. Więc co bym tu jeszcze chciał? Możemy tu zabrać Ferranta dla kontry. I czy chcę zabrać trzy dwa, czy może trzy jeden jeden? Czy jeden medyk to będzie wystarczający? Hmm.
Tu możemy w sumie spróbować w razie czego użyć odbicia. Um, czy oddziały są ok? Nie, nie są ok. Zostawimy w taki sposób i lecimy. Ok, są dwa czerwone. Niebieskiego nie ma. Jest jeden fiolet. Przesuńmy sobie tutaj. Szukajmy, o kurczę, niezła kaskada. Jest pierwszy niebieski, mamy od razu też kontrę. Natomiast na razie nie potrzebuję jej włączyć. Tutaj trochę sobie rozsunę ten niebieski, ale zaraz go odratujemy. Jeszcze możemy raz użyć. Natomiast no tutaj tej obrony nie obniżymy, dopóki nie wywalimy Aerona. I brakuje nam nadal załadowania. Włączymy sobie może już kontrę, bo chciałbym tutaj tych fioletów trochę z-, zrobić z nich zamieszania. Natomiast zaraz nie będziemy mieć medyka. Odpalają się u nich kolejni medycy. Pytanie, czy Ariel to przeżyje. Bo tu jeszcze polecam taki. Ok, jest na razie w porządku. A zaraz wejdzie palenie. Hmm, powinniśmy zdążyć się oczyścić, natomiast czy przeżyje to Ariel? Może być problem. Ok, udało się odratować. Myślę, że mimo... Jeszcze zostało tur. Hmm. Oj, dużo. Spróbujemy tu zaatakować, żeby chociaż Azlara wyciągnąć. Jest ok. Żeby nie trzymać za długo Bobo, bo tutaj będzie ciężko raczej go użyć zgodnie z przeznaczeniem. Natomiast dalej trzyma się kontra. Na, I Torn ciągle bije po bokach, więc trochę to jest problematyczne. Odpalmy kontrę raz jeszcze i szukajmy dalej niebieskiego. Nie ma tego niebieskiego dalej. Więc mamy tu po lewej fiolety, które pozwolą nam odpalić i przetrwać trochę dłużej. Hawthorna. Jeszcze mamy. Już nie mamy. Ok. Więc odpalamy. Idziemy po kolejne klocki dla Ferranta.
Może tym razem uda się trafić w środek. I dobra, jest git. Jeszcze uratowanie. Czy ten jeden klocek mitu wystarczy na kogoś? Wystarczy. Dobrze. Wydaje się, że mamy to pod kontrolą. Zatem zacznijmy od heala. Przejedźmy się po nich. Trochę obrażeń zawsze. No i, no i walimy gdzie się da. Natomiast um, znowu brakuje niebieskiego. Wiewika tutaj leczy, więc trochę jeszcze ta walka może potrwać. Odpalamy kontrę. No i lecimy z tymi klockami. Tutaj wymusimy Horgala. Całe szczęście on będzie uderzał po leczeniu, więc dużo mu to nie powinno dać. Ciekawe, czy zginie? Jeszcze nie. Okej. Jeszcze za mało. Czy ten niebieski klocek wystarczy? Chyba nie. Dobrze, szukajmy zatem dla Ferranta dalej. I będzie kolejny niebieski. Leczmy się dalej. Ciśniemy tu z kaskadą. Byleby zdążyć przed Viviką. Spróbujmy znowu zaatakować. Ok. Pomalutku, pomalutku damy radę. Ok, możemy jeszcze bardziej podbić sobie życie. No i szukamy dalej jakiegoś optymalnego, bezpiecznego niebieskiego, żeby tu specjalnie ich za szybko nie załadować. Chociaż w tej chwili to i tak nie ma dużego znaczenia. Nie będą leczyć się ponad stan. Będzie bił, więc odpalę sobie jeszcze kontrę. Wiwikat po raz kolejny leczy. I tu ładujemy sobie niebieski. Pada kolejne leczenie, ale nam to nie przeszkadza. Natomiast nie wiedziałem, że tutaj Aeron sprawi takie problemy. Ale uda się go wyciągnąć. Ok, została już tylko Vivica, więc bijemy co mamy. I to jest kolejna walka do przodu. Sprawdźmy, co mamy dalej. Ok, tu w międzyczasie trochę się poczyściło.
I pytanie, czy próbujemy Alfrykę? Hmm, może później. Spróbujmy na razie uderzyć tutaj. Co możemy zrobić? Na pewno nie możemy brać fioletów. Eee, czyścić się będziemy z regeneracji many. Tutaj idzie dezaktywacja. Przyda się coś może na tego pomocnika. Więc myślę, że możemy tutaj pójść tak. Alucardem, Marjaną. Um, Sif dla szybszego ładowania. Dla podbitego życia Wolfgang. I jakiś, jakiś medyk, który, który leczy od razu. Przydałby się. No w sumie możemy Xenola kontrolować Xenolem, więc zobaczymy, jak to się uda. Tutaj tylko dajmy ninja. Tutaj dajmy trochę szybszy. Natomiast to jest i tak niewystarczający oddział, żeby, żeby ładować po sześć klocków. No i co mamy? Mamy zieloną planszę. Nie mamy zielonych. Um, jest czwórka czerwona, jest trójka czerwona, więc zacznijmy od tej trójki. O, okej, okej. Proszę tutaj nie ładować za bardzo. Zacznijmy tak, żeby od razu mieć Marjanę też. Wpadło trochę żółtego. I tutaj tym żółtym powinno udać się też wyciągnąć Xenola. Natomiast zanim spróbujmy dobić matkę. Te trzy klocki wystarczyły. Ok, jest git. Spróbujmy zatem jeszcze Xenola. Fajnie, fajnie. Dobrze się to na razie układa. Devana w tej chwili nie powinna zbyt wiele nam zrobić. Odpalmy kontrę, zaatakujmy, odpalmy żółty diament. Ok. Dobra, jeszcze przeżyła. Zatem podsuńmy sobie tutaj kolejne klocki. Przerzućmy się na Russella. No i została sama Devana. Ok, nie tak <laughs> chciałem wykonać ten ruch, ale to mniej istotne w tej chwili. Natomiast dobrze by było nie pozwolić jej się odpalić właśnie do czasu, aż Wolfgang nie będzie mieć podleczenia. No i teraz mamy Xenola. Tu poszła dezaktywacja. Mimo przebicia udało się wygrać. No i cóż nam tu zostały? Zostały nam trzy składy, więc raczej te trzy będziemy musieli bić. To chyba najsilniejszy, najsilniejszy skład.
Ym... Nie mam pomysłu za bardzo, ale to jeszcze podwójna Anka ze zwiększoną obroną. Więc tu będzie bardzo ciężko, natomiast spróbujmy. Weźmy zatem um, coś do obniżenia obrony, coś do czyszczenia. Tu może Alfrikę się przydać. Jakiś medyk do, do czyszczenia. No i co dalej? Może jakiegoś supporta, może Lixiu tutaj coś, coś zrobi, może Gullinbursti dla podbitego życia i mieczyków. Myślę, że zostaniemy przy Gullinbursti. Natomiast wolałbym jemu dać tutaj ten oddział. A hmm, to też raczej, raczej ninja. Dobra, yy, spróbujmy. Tu będzie bardzo trudna walka, jeśli nie dopiszę plansza. No i pytanie, czy ten diament będzie dla mnie opłacalny? Mogę złożyć tutaj szóstkę i chyba tak spróbuję zrobić. Natomiast odpala się już Heimdall. Póki co to jakoś specjalnie nam nie przeszkadza. Natomiast to już bardziej. Spróbujmy zatem zablokować. I co dalej? Udało nam się zablokować prawą stronę, więc spróbujmy znaleźć tutaj diament. Nie udało się, więc poszukajmy czerwonego z żółtym. I ten żółty jest. Uleczmy się, poczekajmy na miecze. Więc przesuńmy sobie tutaj czerwony w taki sposób. Miecze poszły, odpalmy kolejne. I tu chyba raczej interesuje mnie wybicie tej strony. Natomiast zacząłbym od Heimdala, żeby tu nam nie powskrzeszał niczego. I L nad dachę sobie wyciągniemy. Została Esme, która teraz będzie leczyć. No i właściwie z większych zagrożeń została Anka. Anka teraz będzie bić, więc użyjmy tutaj fioletów i poszukajmy kolejnych. Te fiolety są. Jest pięć strzałów, natomiast jeszcze żyjemy. Tutaj jeszcze ta świnia się naładuje, a my załadujemy Alfrikę. I to powinna już być w miarę kontrola tej walki.
Podleczmy się po raz kolejny, no i szukajmy po prostu czerwonych. Możemy się już mniej martwić. Tutaj Anka jest wyczyszczona, odpalajmy kolejne. Natomiast, oj, nie zauważyłem, że tam ta Esme będzie się, się odpalać, ale to nie powinno być problemem. Użyjemy sobie tutaj po raz kolejny, polecimy z czerwonym diamentem. I teraz tak, dobitka. No i jest git. Ok. Tutaj bardzo plansza mocno dopisała, więc jestem zadowolony. No i tak, um, spróbujmy tu. Mamy tak, rycerza. Um, ten, który robi atak, jest Alfrikę. Hmm. Kontra to nie zadziała na Sobka, więc raczej nam odpadnie. I powoli zaczyna mi brakować postaci pod, pod to, co tutaj jest. Nie ma chyba nic. Um, ok, tu możemy wziąć Skadi, jeśli matka się odpali. Weźmiemy sobie dezaktywację. Yy, czy chcę brać nieskończone postacie? Jestem w trakcie robienia D'Artagnana, Ekanita, Leonidasa, ale obawiam się, że ich siła tu może nie wystarczyć, więc weźmy sobie Arfaniasa. Może jego unik się przyda. Dla większej siły niebieskich spróbujemy Aleksandrin i kiwka do kontroli, gdyby udało się znaleźć żółte. Oddziały są ok, więc spróbujmy, zobaczymy, co się wydarzy. Jeden niebieski, fioletów nie złożę, nie mam żółtego, więc cóż, spróbujemy ten diament ruszyć. Przesuniemy sobie tutaj niebieskie w ten sposób i może uda się coś zdziałać. Mamy w tej chwili tylko Skadi, która w tej chwili niewiele zrobi. Yy, mam jedno żółte łączenie, nadal nie mam fioletów, więc po prostu zaatakuję i zobaczę, co z tego wyjdzie. Niestety odpala się też matka, a ja teraz dostanę kostkami i oczywiście dostali prawie wszyscy, którzy są mi potrzebni. Vivica uleczy w tej chwili, Sobek mnie wyciągnie i to będzie po walce. Więc pytanie, czy uda się jeszcze w jakiś sposób złożyć te niebieskie, żeby tę Vivikę wyciągnąć? Obawiam się, że nie. Na pewno nie przeżyje tego Skadi. Także te miniony już na wiele nam się nie zdadzą.
Okej, <laughs> wystarczy jeden strzał sopka przy obniżonej obronie. Dobra, to jest dramat. Dwa punkty. Spróbujmy zatem ostatnim atakiem pójść tu i zobaczmy, co nam zostało. Mm, tu myślę, że zamiast Orli pójdziemy jednak w ten sposób i zamiast Meadow przetestujemy sobie Ekanita. Natomiast brakuje mi tu jakiegoś medyka, żeby się w razie czego odratować. Chociaż tych medyków już lepszych nie mam. Także będzie ciężko. Możemy wziąć Azmię w razie czego dla podbitego życia i tu wziąć Kirilla. Natomiast to jest bardzo słaby skład, ale właściwie nie mam wyboru. Pozmieniajmy tylko oddziały i tutaj zamiana taka. Powinno być ok. Trochę za dużo poużywałem postaci w tych poprzednich walkach. Um, jeszcze trochę mi brakuje, żeby wyrobić coś więcej. Ok, mamy czwórkę czerwoną, żółtych. Właściwie trochę. Zacznijmy od tej czwórki, żeby tu... Ok, myślałem, że to powinno wystarczyć. Jak widać, no jest różnica jednak. Może żółtym. Czy dokończy tu palenie? Dokończy, ok. Lewa strona już prawie jest załadowana, więc spróbujmy ją tu wyciszyć i poszukać jakichś klocków więcej. Jest trochę czerwonego i to powinno nam już wystarczyć, żeby się załadować. Zatem obniżmy tu obronę i zacznijmy od palenia. Tymczasem tutaj jeszcze trochę żółtego i to myślę, że powinno wystarczyć, żeby dobić. Zatem ładujmy niebieski. Podbijmy sobie trochę obronę i nałóżmy kontrę, bo zaraz Liana będzie bić. Tutaj ją wymuśmy, przesuwając sobie też ten żółty. I tak w tej chwili niczego nie zablokujemy. Ok, poszła kontra. Więc szukajmy dalej kolorów. Uderzmy sobie D'Artagnanem, niech tu leci to palenie.
I lecimy lewą stroną. Tam prowokacja jeszcze trwa, tu nie ma zagrożenia. My się zdążymy w tym czasie wyleczyć. I Lixy tu powinna już dokończyć sprawę. Tak jest, dobra, udało się. Więc jest po sześciu atakach. No niestety to jedna odbitka dosyć poważna. I to w sumie na nie jakiejś mega trudnej drużynie, ale no trochę zabrakło szczęścia po prostu. Nie wszystko zawsze da się wygrać. Sprawdźmy, jak wyniki w tej chwili. Póki co jeszcze trzymam się na pierwszym miejscu. E, Rafał tutaj podobny wynik. Zobaczymy w takim razie za jedenaście godzin, jak ostatecznie wygląda wynik. Dajcie znać w razie czego, jak u was, u was wojny i jak odnosicie się w ogóle do, do szturmów. Dla mnie to nie są ulubione wojny. Trochę jeszcze brakuje mi postaci, które by robiły na tych szturmach więcej, no ale trzeba robić tym, co się ma. To to widzimy się w takim razie za jedenaście godzin.